Dobra, faza, baza, idą święta. Faza, baza, idą święta. Idą święta, moi drodzy, więc podzielmy się opłatkiem i tym wszystkim, co tutaj jest zawarte i pokój jego duszy, <laughs> czy coś tam, nie, no co ja pierdolę, przecież on żyje. A, nieważne, no. Przepraszam. Nie wiem, co ja pierdolę. Święta! Woohoo!
Zimowy czas wszystko zwalnia tak jak w slow-mo. Mogę już odpocząć.
Jezu, jakie cozy, jakie cozy! What the hell?
Zwolnił świat, bo dzisiaj liczy się komfort. Uciekam pod koc stąd. Nie czekam na gwiazdkę na niebie. Już liczy się, że mamy obok
Ej, no to jest taka kurwa... Ej, ja tego nie będę hejtował, bo to jest piosenka typu właśnie święta i kurwa... Wiesz... Takie kurwa dość, no wiesz. Musical świąteczny. To jest tak jak kiedyś, kurwa, kiedyś było coś takiego...
siebie
Kto to kurwa robił? Pamiętam, że kiedyś właśnie artyści jacyś nagrywali takie co roku, takie jakby kompilacje, wiesz, że jakby było na przykład wiele tam 20-30 artystów i nagrywali takie piosenki takie świąteczne. Nie wiem kto to, nie wiem co to kiedyś było, ale było kiedyś coś takiego. No to tak brzmi trochę.
tu.
Odłóż telefon, dzisiaj rozmawiamy offline. Wieczór z
Mati to samo mówił? O, widzisz.
tobą, nic lepszego mnie nie spotka.
Polscy artyści dzieciom? A może coś takiego?
Nie wiem, czy mi się to śni. Czy mi się to
Taki Disney vibe, wiesz o co chodzi?
śni.
Ubieramy Christmas tree.
Znów idą święta, ten wyjątkowy
No i okej, to jest dla mnie.
Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń, cieszę się, że was mam.
To już brzmi jak do piosenka do jakiejś kurwa bajki Disneya. No i to jest okej. Akceptuję to. Wiadomo, żebym tego kurwa nie słuchał, ale to jest okej.
Przyjaźń, cieszę się, że was mam.
Zamiast listy życzeń wdzięczność mam w głowie. Największy prezent to, że mogę być przy tobie.
Więc Santa Claus dziś nie musi nas odwiedzać. Kiedy mam was, nam samotność nie doskwiera.
Spadł już śnieg, ulepmy bałwana. Mam luz, więc bawmy się do rana.
Każdy dzisiaj krzyczy Merry Christmas.
Ja pierdolę, nie? Zbychu, co kurwa dupę pokazuje na odcinku, stary, potrafi wydać taką piosenkę, a Palion kurwa, co zgrywa Family Friendly Gostka, nagrywa refren ruchanie. Niesamowite, kurwa. Flip the switch, bro.
Czekamy, aż gwiazdka błyśnie.
Święta już coraz bliżej, są coraz bliżej, są coraz bliżej, są coraz bliżej.
Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń, cieszę
Ta, Palion by nawinął, że ma dużą rózgę, kurwa, nie? Co za chuj.
się, że was mam. Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń, cieszę się, że was mam.
Ej, no fajne! Nie hejtuję tego, szczerze. Takie kurwa pozytywne, wiesz co chodzi. Nie mam się do czego przypierdolić. Uważam, że jest to zachowane w takim klimacie, jakim miało być. Ej, szczerze, wolę kurwa... Ej, nie wiem, czy wy też tak macie, ale strasznie kurwa nie cierpię, jak wychodzą jakieś piosenki świąteczne i próbują je przerobić na inny gatunek muzyczny. Na przykład nagle wchodzi trap i on nawija kurwa trapowe, kurwa. Jo, to jest kurwa święta, wiesz, jestem kurwa jestem kurwa złym Mikołajem. <laughs> Kurwa, jestem tough. Jezu, nienawidzę tego kurwa. Szczerze wolę, żeby takie coś wychodziło.
Cześć, Multi.
Jezu, no nie wiem, kurwa, to jest takie chujstwo.
Luźne pytanko. Zesranie i zżyganie się jednocześnie.
O!
Klasa czy obciach?
Klasa!
Jak myślisz, czy zapach mamona, czyli połączenie zapoconego poliestru, żygów i gówna, to już zagrożenie biologiczne?
Nie wypowiem się na ten Nie wypowiem się na ten temat. Ponieważ nie wiem, nie jest to potwierdzone. <clears throat> No i spoko, pozytywny numer. Pozytywny numer.